Iiiiiii, najstarsza maszyna jest numer dwa, 1909 rok. Tabliczka znamionowa tam jest. Ewentualnie, jakąś mówią, jak Kaszep nie wierzy, to Kaszep dotnie. Ale ta to widać, pracuje w tej chwili? ona stoi, no. stoją Ale się obraca, to... Aha, zapomniałem zachmować To ona <gulandry> jeszcze siłą rozpędu... Tak Tutaj ja mówię rozpędu, był miałem pana z Politechniki Inercja proszę pana ja mówię, dobrze, że rozpędem. Nie inercja Tutaj mamy ujęcie z tych maszyn yy, Czarnych, A tam ujęte wody do tej Także yy, A tutaj mamy, tam prosto mamy opór denny tam gdzie był kiedyś zbiornik, który można było wytłumaczyć. Nie, nie, tutaj ja mówię o tym mostku i tutaj, tej beczce, nie? A, Te czy... To jest... Tutaj w jednej, i drugiej strony można być, tutaj z tej strony, proszę lepiej wejść z tej strony, tam gdzie deski mieszają, to się idzie aż do podróży do jeziora. Chyba, że zostali w górę i zjaśnili światło. Będziecie wszystkie na konicjonie. Jak jedna miała klasofobię, myśmy ją wprowadzili tam delikatnie. Ona, ona się boi. Ja mówię, no to chodź, ci pomożemy. No i myśmy weszli tam do połowy i za jakiś światło. I teraz ją ratować. No tak. Jak wyszłem jak chłopakowie domu widzę, pyszy, kto był. I on jesteś sobie. sobie tak, no wyjście. On do mnie, nie? Bo ja pana podam. Spróbuj. Najpierw ty dostaniesz no, tak, ode mnie. No, wszyscy i... cwali. Ale tutaj dosyć spore te już te są. Ramieniu, takie takie Bo w tą rurką płynie woda w środku. Ale tu jest jakaś inna warstwa teraz. To mogło być konserwacja przeprowadzona, bo tutaj już może być... Bo to jest warstwa, bo to jest smłowane, nie? Tak. Ja nie chcę was straszyć, ale jakby tak pękło, to by nas zalała no, woda. Lepiej nie gadaj, dobra? A my przed chwilą byliśmy na, na górze, a teraz jesteśmy na jesteśmy dnie. Jesteśmy pod tym jeziorkiem tam. Jesteśmy na no, no. dnie tego jeziorka z drugiej strony. Za tą ścianą jest dno tamtego zbiornika. I ta rura. Patrzcie, do góry. I ta rura. Poczekaj, ta rura służy do awaryjnego upustu wody. Jakby była powódź czy coś, to tą rurą. Przepuszczają wodę. Ej. zupełnie inne powietrze, tu. No.